Lista umożliwia w Twojej witrynie SharePoint przechowywanie danych w sposób tabelaryczny. Jeżeli posiadasz już listę, aby dodać nowy element, wybierz Nowy element. Podaj wymagane pola listy i wybierz Zapisz. Przejdźmy do zakładki Elementy. Z tego miejsca także możesz dodać nowy element. Po zaznaczeniu jednego z elementów listy możesz wykonać na nim dodatkowe operacje. Między innymi możesz go edytować, udostępnić innym osobom, a także dołączyć załącznik. Przejdźmy do zakładki Lista. Przydatnym elementem jest opcja szybkiej edycji. W takim trybie widzisz arkusz ze wszystkimi danymi. Możesz dodawać je w podobny sposób jak w programie Excel. Po zakończeniu edytowania listy w tym trybie po prostu wybierz przycisk Wyświetl. W zakładce Lista możesz także modyfikować istniejący widok. Możesz wysłać łącze pocztą, możesz stworzyć alerty, możesz także eksportować listę do programu Excel oraz otworzyć ją w programie Access. Jeżeli chcesz zmienić ustawienia listy, po prostu wybierz ten przycisk. W tym miejscu możesz zmienić nazwę, opis oraz nawigację listy, możesz zmienić kolumny, a także je edytować. Z tego miejsca także możesz zarządzać uprawnieniami.